Rozpoczynamy nowy sezon Q and A. Pytania i odpowiedzi. Pierwsze pytanie od A B jeden trzy dwa cztery siedem. Jakie książki autorów polecasz w temacie rozwoju duchowego? Może zanim odpowiem na to pytanie, to w ogóle zastanówmy się, czym jest rozwój duchowy. Wiecie już dobrze, że ja lubię sprawy upraszczać i mówić najprostszym językiem, bo uważam, że tylko to ma sens. Każdy, kto próbuje, wiecie, silić się na jakieś określenia, jakieś terminy, żeby brzmieć w sposób inteligentny, to tacy ludzie nigdy mnie nie zainteresują, bo no, pomijając fakt, że są po prostu bufonami, no to jakby niepotrzebnie komplikują przekaz, no nie? Zresztą to chyba Einstein mówił, że rozpoznasz geniusza, który potrafi powiedzieć najtrudniejsze odkrycia tego świata w sposób najprostszy. No coś w tym stylu, tak? No więc czym jest według mnie rozwój duchowy? Znaczy, tu się pojawia pierwszy problem, że jest użyte słowo rozwój, okej? Bo tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak rozwój, bo rozwój zakłada jakiś odcinek czasu, prawda? Czym jest duchowość tak naprawdę w swojej istocie? Co jest najważniejsze w duchowości? No wedle mnie duchowość sprowadza się tylko do jednej rzeczy. Utrzymywaniem jak najwyższej częstotliwości czy, wi- czy wibracji w każdym momencie twojego życia, tak? Czyli jeśli czas nie istnieje, co już omawialiśmy nieraz na tym kanale, no to jaki rozwój? O czym my mówimy? Co, ty za tydzień będziesz dobrze wibrował? Za tydzień będziesz na dobrej częstotliwości? Za miesiąc? Za rok? Czy tu i teraz? Gdzie się toczy twoje życie? Tu i teraz? Czy tam gdzieś za miesiąc? Więc no, ja się trochę natrząsam z tego pojęcia rozwój, prawda? Natomiast no, no wiadomo, że <laughs> jak ktoś jest na początku drogi, no to z dnia na dzień tego nie zrobi, więc tutaj to słowo rozwój pasuje. Natomiast jeśli ty uważasz się za człowieka już dosyć rozwiniętego, <laughs> to kolejnie, kolejne wchodzi słowo rozwój, prawda? Rozwój, rozwijać się, ktoś rozwinięty. No ale załóżmy, że ty jesteś już na tej, na tej drodze zaawa- zaawansowany, no to nie ma czegoś takiego jak rozwój, okej? To już ciebie nie dotyczy. Doszedłeś do takiego etapu, do takiego pułapu, że musisz się upewniać w każdej chwili swojego życia, że jesteś w swojej optymalnej formie, okej? To jest jak gdyby całe założenie duchowości i w zasadzie największa pułapka, że mm, ludzie wierzą w to, że ten rozwój się nie kończy, że to jest ciągły proces. Nie, to jest bzdura. To jest bzdura. Nie możesz tak myśleć. Musisz w końcu pojąć, że W jakimś momencie swojego życia musisz zrozumieć, że twoje życie będzie tak dobre, jak obecna chwila. Okay? Czyli jeśli obecna chwila nie jest dobra, załóżmy, nie jest dobra obecna chwila, to rozwój duchowy polegałby raczej na tym, że nie szukasz jakichś niestworzonych odpowiedzi gdzieś tam w przestworzach, w wymiarach duchowych. Jeśli twoja obecna chwila nie jest dobra, to się zastanawiasz, co się stało, że nie jest dobra. Okay? Czyli to jest trochę taka odwrotna mechanika, bo twój komfort, twój dobrostan, twój y, y, duchowy potencjał jest niejako efektem ubocznym wszystkiego tego złego, co przestałeś już robić. Rozumiecie? Czyli wiele osób wpada w tą pułapkę roz- tak zwanego rozwoju duchowego, jak tak, jak, gonią jak, tak, jak, jak za taką marchewką na kiju, że to jest gdzieś tam kiedyś, kiedyś to osiągnę, jak będę się starał dość dobrze. A wszystkie czynności codzienne, które robią, tylko, tylko ich odciągają od tego momentu. Rozumiecie? To jest taki e, e, bieganie w kółku dla chomika cały czas. Nie? Więc to, co ja bym polecał i w zasadzie to, co sam zrobiłem i, i każdy, kto y, na tej drodze się gdzieś tam wspiął wysoko, to jest zabranie się za takie rudymenty fun- fun- codziennego funkcjonowania. Okay? W buddyzmie, w buddyzmie jest takie powiedzenie bardzo istotne, które mówi, aby być wolnym, musisz porzucić to, co najbardziej kochasz. No i to się wydaje takie, no, paradoksalne. No jak? No przecież trzeba iść za tym, co się kocha. To jest jak gdyby istota tego życia, esencja, nie? Natomiast to nie chodzi o to w tym powiedzeniu. Chodzi o coś zupełnie odwrotnego. Mówiąc te słowa, mówiąc, że rzeczy, które się kocha, to jest ta miłość do twojego największego uzależnienia w tym życiu. Każdy ma taką rzecz, prawda? Coś, czego nie jesteś w stanie puścić. Jakieś uzależnienie, jakieś natręctwo, jakaś nerwica, psychoza. Na pewno jak się dobrze zastanowisz, to, to się odkryjesz, czym to jest, tak? Dla kogoś to będzie uzależnienie od y, pornografii, seksu, alkoholu, cukru, hazardu, tak? To, to jest ta miłość, w cudzysłowie miłość oczywiście, bo buddyzm doskonale zdawał sobie sprawę, że te uzależnienia, które dyktują nami, są głównym powodem cierpienia, tak? I teraz dlatego jest powiedziane, musisz porzucić to, co najbardziej w cudzysłowiu kochasz. Więc jeśli porzucisz to, co w cudzysłowiu kochasz, efektem ubocznym będzie to, że staniesz się wolnym człowiekiem. I w tej wolności dopiero ma szansę zaistnieć, nazwijmy tak to na potrzeby tego odcinka, ma szansę zaistnieć prawdziwy rozwój duchowy, <laughs> który nie będzie de facto żadnym rozwojem, tylko będzie momentem, w którym się przebudzisz, oświecisz się. Tak? O to chodzi. Budda nie stał się oświecony dlatego, że gonił za tym oświeceniem. Wręcz przeciwnie. On usiadł pod drzewem na wiele lat i obserwował swoje impulsy wewnętrzne, gdzie one go pchają, gdzie one go ciągną. I raz po raz, raz po raz je odcinał. Nie dawał im się rozwijać, czyli uciszał je, aż do momentu, kiedy one się całkowicie rozpuściły. To jest przebudzenie, to jest oświecenie, to jest wkroczenie w Królestwo Niebieskie. Wiecie, chyba najbardziej naiwną y, wiarą w naszej kulturze chrześcijańskiej jest to, że ty jako człowiek możesz sobie, wiecie, folgować całe życie. Mówiąc folgować, mam na myśli to, że możesz sobie jeść sześć dni w tygodniu wieprzowinę, no ten piątek sobie odpuszczasz jako przykładowy chrześcijanin, ale pięć dni w tygodniu jesz wieprzowinę, pijesz alkohol, wpieprzasz ciasta na potęgę w każdą niedzielę po powrocie z mszy i wierzysz w to, że po śmierci gdzieś tam dotrzesz, twoja dusza gdzieś tam uzyska tą łaskę wstąpienia do Królestwa Niebieskiego. No wiecie, większej naiwności chyba ten świat nie widział. <laughs> Czyli odrzucamy to nasze życie jako mało istotne, nieważne, co się z naszym ciałem dzieje, choruje, yy, popada w jakieś yy, patologiczne stany, jakieś permanentne stany zapalne, a to jest nieważne, nie? Dajemy uciechę naszym uzależnieniom od cukru, alkoholu. W ten piątek nie jemy, co prawda, mięsa, idziemy raz w tygodniu do, do, do kościoła, raz na rok się spowiadamy i to nam załatwia sprawę, nie? <laughs> I to jest rozwój duchowy, słuchajcie. <laughs> O, o, pęknę po prostu, pęknę. O. Dlatego każdemu, kto serio traktuje rozwój duchowy, to od razu będę polecał, idź do buddyzmu, ok? Na początek. Idź do buddyzmu, zapoznaj się ze stoicyzmem, ok? Bo nasz, nasz kościół europejski czy polski, gdybyś, gdybyś tkwił w tym całe swoje życie bez poznania innych kultur, innych filozofii, innych religii, jest bardzo mała szansa, że się przebudzisz w tym życiu, nie? Bardzo mała szansa. Nie zdążysz po prostu, nie? Nie zdążysz. Będziesz tkwił w ciągłej frustracji, w ciągłych nieporozumieniach, nie będziesz wiedział, dlaczego ci się pewne rzeczy przytrafiają, nie będziesz potrafił rozpoznać swoich mechanizmów, swoich przyzwyczajeń, swoich przekonań, swoich uzależnień. Jest bardzo mała szansa, okej? Tym bardziej, że ci ludzie w naszej kulturze chrześcijańskiej, zauważcie, jak oni łatwo przerzucają odpowiedzialność na Chrystusa. <laughs> Jest nawet takie powiedzenie, e, które się w Kościele zakorzeniło. To chyba nawet jest jakaś część modlitwy w ogóle. To chodzi o to, że Panie Jezu Chryste, Ty się tym zajmij. <laughs> <laughs> Panie Jezu Chryste, Ty się tym zajmij. Jakby, co to jest za poziom arogancji w ogóle? Co to jest za poziom arogancji? Się po prostu w pale nie mieści, nie? I wiele osób tak żyje właśnie. Liczą na to, że się Chrystus czymś zajmie, liczą na to, że Duch Święty się czymś zajmie, liczą na jakieś miłosierdzie, liczą na jakieś odpuszczenie win, a dzień po dniu, dzień po dniu pogrążają się w ludzkich, ziemnych, wiecie, uciechach, przyjemnościach, braku odpowiedzialności, braku dyscypliny. No jak tak można żyć, no? No jak tak można żyć? To jest po prostu y, y, zaprzeczenie jakiejkolwiek duchowej praktyki. Całkowite przeciwieństwo. I ci ludzie mają jeszcze czelność przekraczać próg kościoła. Nie wstyd im po prostu. No i potem wiszą w tym konfesjonale, połowę rzeczy i tak ukrywają w tej spowiedzi i liczą na jakieś ducho, y, y, wiecie, owoce duchowe, które spadną y, y, prosto do ich życia i będą przyniosą jakieś rezultaty i pożądane, pożądane zmiany. Na co ty, człowieku, liczysz, no? <laughs> Dlatego y, jakby obecną, obecną y, jakby działalność Kościoła katolickiego w Europie i w ogóle na świecie, no niestety trzeba traktować z przymrużeniem oka, nie? Bo oni tam w większości nie wiedzą w ogóle, y, y, o czym mówią i, i, i co, co praktykują. To jest, to jest po prostu, mm, jakby nie powinno się brać z tego przykładu, nie? No więc jeśli wykonasz tą podróż osobistą w kierunku buddyzmu, w kierunku y, starożytnych filozofii, głównie stoicyzmu, zahaczysz też y, o podwórko y, hinduizmu, jak to sobie ułożysz w głowie wszystko, na czym polega rozwój duchowy, na czym polega dyscyplina, na czym polega, no wiara tak naprawdę też, bo, bo wiara to jest dyscyplina de facto. Mówiłem o tym kilka razy już. Wiara nie ma nic wspólnego z tymi, wiecie, y, obszarami gdzieś tam kosmicznymi, za chmurami, Królestwo Niebieskie, jakby to, to nie jest wiara w tym sensie, że um, wierzę, że mi się coś przytrafi, tylko dlatego, że w to wierzę, okej? Jakby efekty wiary osiągasz wtedy, kiedy ty jako człowiek tu na ziemi się stuprocentowo dyscyplinujesz. Bo wiara tak naprawdę to jest, co się kryje pod tym słowo wiara, yy, oprócz słowa dyscyplina? No wiara też, to jest bardzo pojemny termin. Wiara też zawiera w sobie coś takiego jak prawo przyciągania, jak dobre zbiegi okoliczności, jak tak zwane um, sytuacje synchroniczności, o czym mówił Carl Gustav Jung. Wiara to też twój obecny, zdrowy stan psychiczny. To jest wiara, okej? A nie to, że kiedyś tam, gdzieś, kiedyś po śmierci, może, może tak, może nie, nie wiem, kwestia miłosierdzia.
<laughs> Całe życie przeleciało po prostu, wiecie, w jednym wielkim poślizgu, bez żadnej dyscypliny i ktoś ma nadzieję, że tam gdzieś po śmierci, wiecie, na łożu śmierci może się wyspowiadał i liczy na jakiś y, korzystny obrót spraw. No ta spowiedź może jedynie uchroniła człowieka, żeby, wiecie, nie? <laughs> W ostatnich chwilach życia może ta spowiedź uchroniła tylko przed tym, żeby nie, nie, nie szczęschnął w pieku, piekielnych czeluściach, może tylko tyle, ale jakby na, na, na wymiary niebiańskie, no nie, nie ma co liczyć, bo sąd ostateczny to jest mm, całe twoje życie, okej? To nie jest ostatni moment życia. To, że ty wpadłeś w skruchę, w jakąś pokorę. Tak jak mówię, może cię to ewentualnie uratowało przed piekielnymi czeluściami, ale nie licz na nic więcej, człowieku. Jeśli ty całe życie sobie folgujesz, to to jest brane pod uwagę, okej? Od początku do końca. Sądzony jest każdy moment twojego życia. Dlatego w, w kulturze buddyjskiej mówi się, że życie należy przeżyć całkowicie w stanie zen. Co to znaczy w stanie zen? W pełnej obecności, tak? W naszej kulturze by się powiedziało, że życie należy przeżyć całkowicie w obecności Ducha Świętego. To jest to samo, tak? Czyli pełna obecność, pełna przytomność, pełne rozeznanie sytuacji, pełne, pełna obserwacja swoich wewnętrznych impulsów, mechanizmów i tak dalej, nie? I jeśli całe twoje życie, a przynajmniej większość twojego życia przeszła w ten sposób, no to wierz mi, że możesz liczyć na przychylność w trakcie sądu ostatecznego. I twoja dusza, twoja dusza zawędruje naprawdę w wysokie rejony, w sensie wróci do, do peletonu, tak? Do, w cudzysłowie do boskiego Olimpu, tak? Będziesz miał tam dostęp do, do najwyższych wibracji, najwyższych częstotliwości, no, z których się tak naprawdę wywodzisz, tak? Szczególnie będąc osobą, która się interesuje tymi rzeczami, bo to jest dowód na to, jeśli jesteś młodym człowiekiem i już cię te sprawy interesują, to znaczy, że substancja twojej duszy jest mocna, jest, jest wysoko postawiona, okej? Teraz kwestia po prostu, żeby to życie przeżyć w ten sposób, żeby niczego nie zepsuć, nie nawalić sobie karmy przede wszystkim, okej? Żyć czyściutko. To o to chodzi, nie? No dobra, ale ktoś pytał o książki. Ktoś pytał o książki. Powiem wam, że ja książek czytałem niewiele. Hmm, czytałem niewiele. Ja wolałem zdobywać wiedzę albo w rozmowach z ludźmi, albo oglądając jakieś na przykład wywiady z danymi ludźmi, albo po prostu siedzieć na satsangach prowadzonych na żywo. Na przykład był taki okres w moim życiu kilkuletni, że ja codziennie wstawałem o trzeciej rano tylko po to, żeby zdążyć na satsang, który odbywał się w Indiach na żywo. To e, tam jest przesunięcie czasu chyba, nie wiem, pięć, sześć, siedem godzin, jakoś tak. Czyli, czyli w Polsce była godzina trzecia w nocy, a tam była nie wiem, dziewiąta jakoś w przybliżeniu. Ja codziennie wstawałem po to, żeby brać udział na żywo w tych satsangach, rozumiecie, które były transmitowane przez internet. Tam oczywiście na miejscu było dużo ludzi zgromadzonych, ale była też transmisja internetowa. I wierzcie mi, że to nie jest to samo yy, yy, oglądać to na żywo, a oglądać to jako powtórkę gdzieś tam nagraną. To zupełnie inna energia, okej? I to, że ty bierzesz udział na żywo w tym satsangu, to spływają na ciebie te same wglądy, te same, no wiecie, jakiś energetyczny przekaz. Także to mi bardzo dużo dało. Ja wtedy się jak gdyby moczyłem w tej substancji tego spotkania, mimo że, że byłem, wiecie, no w innym, innym, w innej części świata. Miałem też okres bardzo długi, że codziennie siedziałem zanurzony w Wikipedii, tak? Czyli jakiś termin mnie interesował, wpisywałem go, czytałem od deski do deski i w międzyczasie było dużo terminów innych podlinkowanych. No wiecie, jak działa Wikipedia, że, ma, że macie tam w, w tekście inne linki, które was prowadzą do innych artykułów. Ja autentycznie potrafiłem spędzić cały dzień na tej Wikipedii i to wszystko sobie e, odczytywać, odkrywać, poznawać, wyciągać wnioski, łączyć kropki, łączyć fakty, znaleźć podobieństwa, znaleźć różnice między różnymi kulturami, religiami, filozofiami, yy, postaciami. Nie? To mi bardzo dużo dało i bardzo dużo się dowiedziałem dzięki temu. Natomiast gdybym miał wymienić jakieś, znaczy książki to tam, no zostawmy te książki, to bardziej pomówmy o konkretnych autorach, tak? Bo każdy autor wydał kilka książek, więc lepiej chyba porozmawiać o konkretnych osobach, więc yy, na pewno, na pewno dużo mi dała, dużo mi dało czytanie książek Eckharta Tolla. Dlaczego Eckhart Tolle yy, był dla mnie tak istotny? Bo to jest osoba wychowana na Zachodzie, on tam chyba pochodzi oryginalnie z Niemiec czy z Austrii, no i się przeniósł do Stanów Zjednoczonych, tam funkcjonuje teraz, czyli osoba z Zachodu, nie? Natomiast to, co on mówi, to jest, to jest całkowite nie, zanurzenie się w filozofii buddyjskiej, nie? I on to mówi w przystępny sposób, w taki sposób, aby zachodni człowiek mógł to zrozumieć. I to jest fantastyczne. To jest fantastyczne, bo jeśli ty się zderzysz yy, na początku bezpośrednio z tekstami, no wiecie, takimi oryginalnymi, z, wiecie, z Azji, no to możesz mieć jakiś, jakiś rodzaj trudności, żeby to przyswoić. Natomiast Eckhart Tolle podaje to w taki przystępny sposób, łatwostrawny, okej? I to jest na pewno e, dobra osoba, aby z- zacząć w ogóle. Jego książka słynna Potęga teraźniejszości. To jest właśnie dokładnie to, co powiedziałem na początku odcinka. To jest, czemu, czemu potęga? Czemu on użył tych słów, w, tytułując swoją książkę? Potęga teraźniejszości. Bo taka jest prawda, że teraźniejszość jest jedynym, czym dysponujesz. Okay? Na tym polega potęga. To jest jedyny moment, w którym de facto dysponujesz. Teraźniejszość. Tu i teraz.
Miałem też okres czasu, w którym czytałem książki Osho. Niektórzy go z was może kojarzą. Oczywiście <clears throat> te osoby, które wymieniłem, i Eckhart Tolle, i Osho, ja też kupę materiałów oglądałem w internecie, w sensie nagrań wideo, nie? Uważam, że to też jest bardzo dobry sposób na rozwój duchowy, bo no jest jakiś rodzaj obcowania z tą osobą, no że ją widzisz, wiecie, no widzisz ją, jej sylwetkę, słyszysz, co mówi, słyszysz jej ton głosu, tak? To też ma chole... jakby nie wpadnijcie w fiksację jakby tylko czyta- czytania książek, bo, bo to jest moim zdaniem złe podejście, tak? De facto ty, czytając książkę, słyszysz swój głos. Nawet jak czytasz po cichu, słyszysz swój głos. I to już jest rodzaj wypaczenia, okej? Natomiast jak słuchasz tych osób na nagraniu wideo, no to chłoniesz dokładnie to, co ta osoba chce przekazać. I to ma wielką wartość. Taką osobą, którą też sporo słuchałem, natomiast wywodzi się z podwórka hinduizmu, to był Yuji Krishnamurti. Yuji Krishnamurti. Myślę, że warto też go posłuchać. On w ogóle, co ciekawe, też dużo mówi na temat kobiet. I, i w tym, co on mówi, nawet widać takie redpillowe podejście, tak? To jest w ogóle, to jest w ogóle niesamowity przypadek, że to ja, ja bym go nazwał takim trochę Schopenhauerem e, hinduizmu, nie? Bardzo ciekawa postać. Yuji Krishnamurti. Nie mylić go z Krishnamurti, bo był też taki, taka postać po prostu Krishnamurti, którego też można posłuchać, oczywiście. Też go słuchałem jakiś czas. Natomiast to, o kim ja mówię, to jest U G Krishnamurti, czyli U G, U G, mówiąc po polsku, U G Krishnamurti. Zostając na podwórku hinduizmu, no było też sporo nauczycieli właśnie takich, którzy prowadzili satsangi. No niektórzy oczywiście nie żyją, bo jak gdyby no, urodzili się dawno temu no, i są w internecie dostępne jedynie nagrania archiwalne. To będzie na pewno Sri Ramana Maharishi i to też będzie na pewno Papaji. Papaji. Natomiast y, osobą, którą też dużo słuchałem, był Mooji. Mooji z kolei był uczniem Papajiego. I bardzo często właśnie brałem udział w tych satsangach y, Moojiego, który prowadził je w Indiach. On tam bardzo często siedział miesiącami w tych Indiach i codziennie prowadził satsangi. Natomiast jeśli bardzo chcecie książek, y, no to na pewno warto czytać filozofie starożytne, szczególnie stoicyzm, tak jak powiedziałem. No to jest jak gdyby jedyne źródło. Jakby nagrań wideo nie ma z tamtych, <laughs> z tamtych czasów. To jest niemożliwe. No chyba, żeby słuchać po prostu y, y, obecnych nauczycieli, którzy żyją, a którzy odwołują się do tamtych y, filozofii. Bo to ma sens wtedy, nie? Pierwszą osobą, która mi przychodzi na myśl, no jest oczywiście Jordan Peterson. Myślę, że to jest tak, tak kompleksowa osoba, tak to wszystko potrafi skumulować w swoim przekazie, no że trudno szukać po prostu bardziej kompetentnej osoby i, i bardziej zintegrowanej.
On w zasadzie porusza tematy, wszystkie tematy, które mnie interesują, także każdy jego wykład jest po prostu na wagę złota. Także powiem wam, że na waszym miejscu bym zostawił te książki <laughs> i po prostu wszedł na YouTube'a i dosłownie katował, katował jego nagrania, ok? Dniami i nocami, dniami i nocami. Słuchajcie jego nagrań, oglądajcie jego, wiecie, wystąpienia, wywiady z nimi, z nim, nie? Dniami i nocami. Jeśli, jeśli jesteście na początku drogi, to Jordan Peterson to jest jakby bezbłędny wybór. I powiem wam, że dopiero wtedy, kiedy wykonacie tą podróż po innych kulturach, szczególnie po, po buddyzmie, no i do pewnego stopnia hinduizmie, ale też w starożytnych filozofiach, yy, głównie stoickich, dopiero wtedy, kiedy tamte rzeczy ogarniecie i wrócicie na nasze podwórko chrześcijańskie i yy, kiedy złapiecie, być może po raz pierwszy, ale zakładam, że już po raz kolejny złapiecie za Nowy Testament, dopiero wam się to ułoży wszystko w głowie tak, jak powinno być, ok? Dopiero zrozumiecie, o czym mówił Chrystus, czego nauczał, co chciał przekazać swoim uczniom, wszystkim ludziom, którzy się wobec Niego gromadzili. Dopiero wtedy to zrozumiecie. Dopiero wtedy zrozumiecie, co On miał na myśli, mówiąc, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. Albo kiedy powiedział, że królestwo moje nie jest z tego świata. Nie? W zasadzie słowo, te słowa Jego, królestwo moje nie jest z tego świata, jest dokładnie tym samym, co powiedział Budda, kiedy powiedział, aby być wolnym, musisz porzucić to, co najbardziej kochasz. To jest dokładnie to samo, tylko powiedziane w inny sposób. Myślę, że już to rozumiecie, że tak naprawdę nikt nie ma monopolu na duchowość, nikt nie ma monopolu na religię. Okay? To jest fikcja. Istnieje tylko jedna wibracja, istnieje tylko jedna częstotliwość boska. Okay? Jedyna. Nie ma kopii, nie ma duplikatu, nie ma dziesięciu. Jest tylko jedna. I wszystkie drogi, wszystkie kultury, wszystkie religie, no może poza islamem <laughs> i może poza w dużej części judaizmem, wszystkie mówią o tym samym, nie? I twoim zadaniem jako człowieka jest dostroić się do tej częstotliwości, dostroić się do tej wibracji. I nie tym, że ty bardzo chcesz, nie tym, że ty podskakujesz do góry, nie tym, że ty się wspinasz, nie tym, że, nie wiem, chcesz się tam katapultować. To złe podejście. Ty się tam dostaniesz bezwysiłkowo w momencie, kiedy uporządkujesz to swoje życie tu na ziemi. Kiedy poobcinasz wszystkie swoje uzależnienia, wszystkie swoje natręctwa, błędne przekonania, tkwienie w ignorancji, tkwienie w naiwności. Kiedy to wszystko uporządkujesz, kiedy to wszystko wyczyścisz, ty zostaniesz tam samoistnie przeniesiony. Wręcz jako efekt uboczny. Rozumiecie? Jakby gonienie marchewki na kiju tutaj w niczym nie pomoże. To jest złe podejście, które nie ma prawa się udać. Także kończąc już to nagranie, to co bym polecał, to po prostu wy- wybierać takich ludzi yy, jakby z, z obszaru duchowego, z obszaru filozoficznego, Wybierać takich ludzi, którzy najbardziej z wami rezonują. Okay? To jest najlepszy sposób, bo jeśli ktoś z wami rezonuje, no to najprościej przyswoicie tą wiedzę. Ten transfer wiedzy będzie najszybszy, najmniej wysiłkowy. Tak? Nie będzie, nie będzie blokad, nie będzie przeszkód. Więc musicie wybierać takie osoby, które najbardziej wam się podobają. <laughs> No. Mówiąc najprościej. Jakby, ym, nie zmuszajcie się, aby słuchać kogoś, kto wam w ogóle nie odpowiada, kto, nie wiem, irytuje was. To nie, nie ma sensu.